Marcin Tarociński, Widzew Łódź. Witam Was wszystkich serdecznie na briefingu przed meczem Widzew Łódź Skra Częstochowa. To spotkanie zaplanowane jest na piątek, dwudziestego czwartego września o godzinie osiemnastej. Tradycyjnie wraz ze mną na briefingu przedmeczowym jest trener pierwszej drużyny Widzewa Łódź, pan Janusz Niedźwiedź, a dzisiaj zawodników reprezentuje Radek Gołębiowski. Bardzo proszę najpierw o zabranie głosu trenera Janusza Niedźwiedzia.
Dzień dobry, witam. No, oczywiście chcemy e, zagrać już ten mecz, bo jeśli trenujemy e, przez te kilka dni, no to zawsze e, ja jako trener uwielbiam grać mecze i, e, i wtedy, kiedy się dzieje, jest oczywiście ten czas treningowy, w którym dopracowuje się równe, różne szczegóły po to, żeby później na boisku móc, móc z tego skorzystać. Natomiast no, mecz to jest, to jest dla nas zawsze święto i chciałbym, żebyśmy tak to traktowali. Dlatego też nie możemy doczekać się jutrzejszego spotkania.
Bardzo proszę teraz o zabranie głosu Radka Gołębiowskiego.
Na pewno cieszymy się, że tak szybko będzie kolejny mecz i mamy okazję rewanżu za ten mecz w niedzielę. Na pewno gdzieś nas bolała ta bramka i czujemy sportową złość. Jutro jest mecz ze Skrą i jestem przekonany, że wyjdziemy i będziemy chcieli ich zdominować i wygrać to spotkanie.
Bardzo proszę, jeśli są pytania, może z racji technicznych, najpierw do zawodnika.
No myślę, że no właśnie. Radek, mówisz o tym, że jest złość, no bo rzeczywiście chyba niepotrzebnie tak, tak głęboko cofnęliście się w ostatnim momencie tego, tego spotkania.
No, na pewno już gdzieś to analizowaliśmy, wiemy, jak sobie z tym poradzić następnym razem, no i żałujemy, ale już niestety czasu nie cofniemy, teraz skupiamy się na Skrze, koncentrujemy się, żeby jutro zdobyć trzy punkty.
No Skra zrobiła niespodziankę, myślę, wygrywając z, z Arką Gdynia, czyli taki no, trochę nieobliczalny zespół.
No myślę, że tak, ja tam znam dużo chłopaków, także dla mnie to nie była jakaś wielka niespodzianka, bo wiem, że tam są fajni i dobrzy zawodnicy, ale na pewno z, ze względu na finanse i za, nazwiska zawodników myślę, że dla wielu to była niespodzianka, ale my podchodzimy z szacunkiem do rywala i będziemy chcieli wygrać to spotkanie.
A jak trzeba zagrać, żeby jutro, żeby wygrać?
Mamy jakieś swoje sposoby, nie chcę zdradzać, zobaczymy jutro na boisku.
Bardzo proszę, jeśli są jeszcze pytania do Radka.
Dzięki.
Jeśli nie, to w takim razie wracamy do trenera Janusza Niedźwiedzia.
To, ja, to samo pytanie, tak?
Mhm.
To cofnięcie się zespołu w, tych, w ostatnim kwadransie, czy tam w dwudziestu minutach, no takie demony z zeszłego roku mi się trochę przypomniały.
E, Jutro mamy mecz ze Skrą, więc wolałbym rozmawiać dzisiaj o Skrze niż o tym, co było. To, co powiedział Radek i bardzo mi się to podobało, że tego czasu nie cofniemy, nie zmienimy niczego. Mogliśmy tylko zrobić analizę i powiedzieć, co następnym razem zrobić, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła. Dlatego e, Skra, nowe zadanie, nowe wyzwanie dla nas. Tak jak wcześniej było wspomniane, no, zwycięstwo na Arce to i to nie był przypadek w tym meczu, bo, bo Skra zagrała dobre spotkanie, więc no, jutro na pewno nie będzie łatwo.
Wszyscy zdrowi?
E, oprócz e, Daniego Wii, który ma tam drobną rzecz i tak naprawdę od poniedziałku będzie do dyspozycji, reszta zawodników tak wróciła i, e, i są gotowi i przygotowani, żeby jutro grać.
No właśnie, jak zagrać, żeby Skrę pokonać?
No na pewno musimy być bardzo konsekwentni. E, dalej tą drogą, którą idziemy, po prostu kroczyć. Natomiast ta konsekwencja, myślę, i takie skupienie, plus na pewno musimy być szybcy w ataku, szybko podejmować decyzje, atakować te przestrzenie, o których sobie mówiliśmy nawet na treningach, więc, więc jeśli będziemy w ten sposób szukali takiego grania i będziemy w tym konsekwentni, to, no to wierzę, że zagramy po prostu dobre spotkanie.
Nie wiem, czy trener się ze mną zgodzi, bo jak Widzew atakuje, to jest bardzo niebezpieczny dla rywali. A jak zaczyna się rozpaczliwie bronić, to jest bardzo niebezpieczny nawet dla siebie.
Mhm.
Czyli rozumiem, że atak od pierwszej minuty.
No nie będziemy zdradzać, ale tutaj myślę, że to nie jest kwestia rozpaczliwej obrony czy, czy, czy huraganowych ataków. Tu po prostu musimy być dobrze ułożeni od samego początku, czyli tak jak mówię, na, na pewno najważniejszy jest plan, później ta realizacja, bycie skutecznym, no ale tak jak mówię, żeby, żeby być skutecznym, no to, to takie te, te małe rzeczy i, i te zadania, które są, czyli atakowanie tych przestrzeni, które chcemy, szukanie też tych przestrzeni, tworzenie przestrzeni, których będziemy chcieli wykorzystać, jeśli chodzi o jutrzejszą grę, jeśli Skra się cofnie. Mieliśmy już taki przykład wcześniej i, i też robiliśmy analizę zachowań po Odrze Opole, kiedy też ona głęboko się cofnęła, więc, więc tu będziemy mieli jeszcze no jutro takie zadanie, które właśnie pozwoli nam znowu zobaczyć, jak funkcjonujemy w ten sposób, ale no nie zakładajmy, że Skra się cofnie, bo, bo G K S Tychy też wszyscy mówili, że się cofną, a prawda jest taka, że trener w wywiadzie powiedział, że, że chcieli grać wysoko.
Szykują się jakieś zmiany w składzie? W wyjściowej jedenastce?
No dzisiaj na treningu dopiero zobaczymy, jak, jak wszyscy wyglądają, bo też ten tydzień był, był taki do pracy, bo wiemy, że teraz są kolejne mecze co trzy dni, więc, Więc tej pracy będzie mniej, więcej regeneracji, pobudzenia, dlatego tu popracowaliśmy. No i dzisiaj będziemy stali przed trudnym zadaniem jako sztab, no bo musimy wybrać tą, tą, tą jedenastkę. Wielu zawodników jest w niezłej formie czy dobrej formie, natomiast no, jest tylko jedenaście miejsc, więc, więc no, będziemy musieli dzisiaj dokonać wyborów.
Jedno pytanie o Puchar Polski. Jak Widzew będzie traktował te rozgrywki?
Ja bym się skupił tylko i wyłącznie na Skrze i nie chcę w ogóle nawet myśleć, mówię uczciwie, nawet nie widziałem, nie analizowałem Skry, tej Resovii, bo, bo tylko i wyłącznie Skra teraz się liczy, a od piątku w sobotę jeszcze gramy mecz kontrolny i dopiero po sobocie będziemy myśleć i rozmawiać o pucharze.
No właśnie, chciałem zadać pytanie o ten mm, sparring sobotni. Czy na pewno się odbędzie? Czy znamy miejsce i godzinę, gdzie i czy będzie otwarty dla kibiców?
Tak, na pewno się odbędzie, jedenasta trzydzieści na stadionie Włókniarza Zgierz będzie otwarty dla kibiców.
No właśnie, ale to zadam jeszcze może pytanie o ten maraton przyszły właśnie, e, czyli jutro, środa i sobota. Mm, właśnie, czy będzie trener dosyć mocno szachował mm, składem, czy będzie, będą rotacje, czy będzie wymiana zawodników, jak to trener planuje?
Mhm. Wszystko, wszystko będzie zależne po, po, po tych dwóch meczach weekendowych, wtedy będziemy podejmować decyzje. Na pewno będziemy podchodzić poważnie do każdego zadania i bez względu na to, czy to jest puchar, czy to jest liga.
Bo decyzja o, o tym małym obozie nadal, nadal, nadal jest podtrzymana.
Tak, ona jest, bo chodzi po prostu o zaoszczędzenie sił naszych piłkarzy, którzy musieli, musielibyśmy wrócić, nie wiem, druga w nocy w środę, ale mówię, to jest na przyszłość. Dzisiaj tylko nasze myśli są przy piątkowym meczu, bo chcemy go po prostu wygrać u siebie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Przy okazji jeszcze poinformujemy, przed meczem i w trakcie meczu ze Skrą Częstochowa będziemy też honorować uczestników Ligi Mistrzów sprzed dwudziestu pięciu lat. Bardzo duża część tam osób, które wówczas były w klubie, były w drużynie, pojawi się jutro, więc zapraszamy serdecznie już wcześniej. O godzinie szesnastej mamy z nimi pierwsze oficjalne spotkanie, około godziny szesnastej trzydzieści. Myślę, że spotkamy się przy stadionie od strony Piłsudskiego. Nie chcę zdradzać wszystkich szczegółów i niespodzianek, ale zapraszam serdecznie za waszym pośrednictwem także kibiców Widzewa Łódź. Chyba specjalnie ich zapraszać nie muszę, bo w tej chwili wiem, że w sprzedaży pozostało już na przykład dla osób niezaszczepionych chyba niespełna tysiąc biletów, więc zainteresowanie tym meczem jest bardzo duże. Oprócz tego akcja z dzieciakami, no skoro mamy <clears throat> takich ludzi jak uczestnicy Champions League z dziewięćdziesiątego szóstego roku, I drużynę, która u siebie wygrywa, co dla dzieciaków jest ogromną radością i tutaj trener na pewno zrobi wszystko, by podtrzymać tą passę, o czym mówił. dwa i pół tysiąca dzieci z całego regionu jutro na naszym stadionie. Jak to będzie wyglądać? Będą na trybunie B, zobaczycie sami, bo myślę, że też bardzo miłych niespodzianek nie zabraknie. Na koniec tego naszego dzisiejszego spotkania informacja. Pierwsze piętnaście minut dzisiejszego treningu jest dostępne dla mediów, natomiast bardzo proszę o przestrzeganie zasady dystansu społecznego, o niepodejmowanie prób kontaktu z zawodnikami czy sztabem szkoleniowym. No wiadomo, czym to jest uwarunkowane. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszej konferencji. Do zobaczenia. Będziemy Was informować na bieżąco, czy odbędzie się w przyszłym tygodniu spotkanie przed meczem z Resovią i zarazem meczem z Niepołomicami, no bo już wiecie mniej więcej, jakie są te plany. Tutaj wspólnie z trenerem będziemy takie decyzje podejmować i oczywiście Was o tym poinformujemy. No zależy to od tego, jak drużyna czasowo sobie to wszystko wygospodaruje. To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.